Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić odcinek z oceniania mojej bazy. Pierwszy mamy to Los Orcalareritas dwa przecinek osiem miliona. Mamy Los Tortus dwa miliony. Mamy Krup Pug Pagi Pagi dwa miliony. Mamy Boanito Auraito pięć przecinek dwa miliony. Mamy, mamy Los Job Job Citos półtora miliona. I mamy Job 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 Sahura trzy i pół miliona. Mamy Los Tortus siedem i pół miliona. Mamy znowu Los Tortus dwa przecinek dwa miliona i Tyrenos Turbo Turbo Trimina trzy przecinek dwa miliona. I jeszcze mamy jednego Brainrota. W zasadzie to dwie. Los Orcalareritas jeden przecinek osiem miliona i Los Tungtungositos jeden przecinek dwa miliona. Jak oceniacie moją bazę od jednego do dziesięciu? Wpiszcie w komentarze, jak chcecie jeszcze więcej takich odcinków. Pa!